Siema.
Siema.
Boże, nie wiem, co ja robię, co ja robię, co ja robię, co ja robię.
<laughs> Kochani, muszę ja się przywitać, bo Weronika niestety nie potrafi. Witajcie w pierwszym vlogu kręconym amatorskim, profesjonalnym aparatem do vlogów, który w końcu kupiliśmy i w końcu będziemy kręcić vlogi. Na to wychodzi, że to ja będę jednak kręcił te vlogi, bo Weronika nic nie mówi, tylko potrafiła założyć okulary.
Możesz się ode mnie odczepić?
Przykręcisz ten statyw?
Przykręcę. Tak więc, tak, dzień dobry. Dzisiejszy vlog będzie bardzo nie skupiony na niczym, po prostu będziemy testować aparat i mega się jaram i mam nadzieję, że będzie wam się podobało. <laughs> Mam nadzieję, że będę się zmuszać gdzieś, żeby wychodzić na przykład z domu i robić fajniejsze rzeczy, bo ja ogólnie jestem strasznie leniwa, jeśli o to chodzi.
I jeszcze mamy mikrofon, będzie lepszy dźwięk, ale to później w domu, bo teraz już nie ma na to czasu.
Tak, natomiast w domu czekają na nas dwa szalone psy. No dobra, jedziemy.
Dobrze, trzymaj to i proszę tego nie zgubić, dobrze?
Ale czad! Ale to jest takie malutkie. Jezu, ale będzie super, bo powiem wam tak. No nakręciłam kilka vlogów w swoim życiu i są lepsze i gorsze na kanale, natomiast zawsze miałam problem z tym, że no kręciłam telefonem i najczęściej w ogóle kręciliśmy vloga z wyjazdu, co ogólnie było totalnym bezsensem, bo bardzo często jeszcze mój telefon robił na przykład za nawigację, plus no ja siedzę ciągle na telefonie, więc do tego dogrywanie jeszcze vloga, to ogólnie najczęściej koło 15 telefon był rozładowany.
Ale też zazwyczaj jak gdzieś jedziemy, to mieliśmy dużo innej pracy, dużo w ogóle czegoś, jakby głowa była zajęta zupełnie czym...
Bateria się rozładowuje, szybko.
No głowa była zajęta wszystkim innym, tylko nie tym, żeby kręcić vloga, więc my o tym nie pamiętaliśmy. A tak naprawdę myślę, że powinniśmy się właśnie z tymi vlogami rozkręcić nie na wyjazdach, tylko w domu, na co dzień. Tak jak sobie żyjemy.
Tak, natomiast zaraz się rozładuje aparat, bo podpięliśmy się jeszcze właśnie na parkingu, ledwo co weszliśmy do auta, rozpakowaliśmy aparat, tak więc widzimy się z domu.
Jak pięknie dzisiaj na dworze. Zatrzymaj.
Tego wam nie mogę pokazać, bo szykujemy panieński. I mamy najróżniejsze rzeczy w pewnym kształcie, więc wam nie będę pokazywać. Jest tragedia i dramat, bo premierka nie działa, a to bardzo niedobrze, bo jutro jesteśmy cały dzień na weselu. Będziemy kręcić, tak więc nie wiem, kiedy się zmontuje odcinek na niedzielę. Najprawdopodobniej po prostu Piotrek coś mówił, ja teraz to powiem bardziej po polsku. Zrobiliśmy aktualizację komputera, a program nie jest przystosowany do nowej aktualizacji, więc się wszystko zawiesza, tak więc dupa. No ale słuchajcie, jaram się jak 150 tym aparatem, będę tak łazić i sprawdzać, jak on się wszędzie w ogóle zachowuje. Tu trochę jasno, ale Zajebiście mocno świeci. Jeden pies numero uno, pies numero dos. Dzień dobry. Proszę mi tylko nie chrumkać w obiektyw, dobra? Słuchajcie, natomiast chciałam wam pokazać, jeszcze nie rozpakowałam. Kumpela była ostatnio w Ikei i poprosiłam ją, żeby mi kupiła kilka rzeczy z limitowanej kolekcji. Calm down, dobra? O takiej. Tego w ogóle mam trzy torby małe i jedną dużą i są to takie torby. Takie torby, no jak, no torba z Ikei po prostu. Tylko że ta nie wygląda jak typowa torba z Ikei, tylko wygląda tak. O. Zajebiste. I mam tą mniejszą, ta jest 25 litrów i mam jeszcze taką 60-litrową. I kupiłam moim bestii też takie torby, bo uważam, że są super i stwierdziłam, że one też muszą mieć taką torbę. Natomiast postanowiłam razem z wami rozpakować narzutę. Ostatnia narzuta, to miałam taką białą narzutę, jakieś takie brzydkie plamy się porobiły, nie wiem od czego. Proszę zejść stąd. 5 sekund temu cię tu nie było. Okej, może być. Won stąd. No możesz tak. Dobra. My ogólnie jeszcze mamy pościel letnią, bo latem nigdy nie śpię z kołdrą, tylko mam same poszewki. A że zrobiło się trochę zimniej, to śpimy pod kocem i pod poszewką, to jest bez sensu, ja wiem, ale nikomu się jakoś nie śpieszy, żeby wyciągnąć kołdry i ubrać je. Co za skubane, no. Pomożecie mi psy? No. Ale zarąbista, ona jest dwustronna. Patrzcie, jaki czad. Marlejku, proszę zejdź. Nie, wy ty też zejdź. Na dół, na dół, już. Nie, nie bawimy się. Na dół już, jeden z drugim. Na dół. Co za głąby. Już, won mi stąd. Tak, nagraliśmy Piotra reakcję i bardzo fajne tutaj rozmowy, natomiast coś się aparat wyłącza po 5 minutach.
Prawdziwa.
To jak ci się podoba narzuta?
Fajna. Taka japońska.
Dobrze ci idzie, prawie mówisz to samo co wtedy. No jestem ciekawa, ile to będzie. W ogóle ona jest dwustronna.
Ej, piesy!
Zobaczcie, jak pięknie też jako tło do zdjęć fajnie to będzie wyglądało to.
Ej, rzeczywiście. To jest dobry pomysł. Czy ja mogę swoje produkty tutaj zrobić zdjęcia na tym?
Możesz. Lusi i Marlejkowi też się podoba. Tylko wy macie zakaz łażenia po tej narzucie, bo ją zepsujecie.
Dobra, na dół. Na dół. Dalej. Na dół.
Teraz zapraszam Was do mojego jednego wielkiego pierdolnika. Tu jest taki syf, że aż nie wiem w ogóle od czego zacząć. W ogóle pomyślałam, że zarąbiście, że mam ten aparacik, bo spróbuję ponagrywać nim TikToki. Ja ogólnie mam taką wizję i tak, znaczy wizję, mam manię tego, że lubię mieć jednak fajną jakość i nagrywanie telefonem jest dla mnie psychicznie <laughs> bardzo męczące. A że tutaj moja menedżerka Ewelinka, którą serdecznie pozdrawiam, bardzo mnie ciśnie, żebym nagrywała tego TikToka, no to mam nadzieję, że uda mi się aparatem coś ponagrywać. No i co, Piotrek, działa ten program?
Coś będzie działało.
Słuchajcie, były prośby i pytania, czy pojawią się jeszcze jakieś food vlogi, tak więc teraz mogę wam już oficjalnie powiedzieć, że na pewno będą. Witajcie w mojej kuchni i zrobimy sobie, dzisiaj jedliśmy 2 razy tosty. I nie wiem, czy widzieliście tego mema, jak go znajdę, to wam tu wrzucę. Jakiś czas temu kupiliśmy taki właśnie opiekacz i od tego czasu średnio codziennie jemy takie tosty. Okej, teraz czas na ala pastę jajeczną i obowiązkowo musi być ona z majonezem. Można robić na jakichś jogurtach, ale wtedy nie jest tak samo dobra. Mam ciecierzycę, dam jeszcze wędzone tofu. Mam tu resztkę wędzonego tofu i dam trochę też rzodkiewki. Rzodkiewki, a no i cebula obowiązkowo. I to będzie we wrapie z pomidorami i z sałatą. Chyba już to mówiłam wcześniej, ale no w każdym razie pokażę wam, bo to wszystko po prostu się kroi i miesza razem, tak więc to nie ma tutaj żadnej filozofii. A, no i super fascynujące będzie dzisiaj testowanko, bo kupiłam kielecki majonez roślinny. Jeszcze go nie jadłam. Zróbmy smell test. Jest jak taka galaretka. Dziwne. Pachnie spoko. A Hellmann's zrobi lepszy. Ale to tylko moja opinia. Podzielcie się w komentarzach, który majonez wolicie bardziej. Dzień dobry. Może nie wygląda najlepiej, ale smakuje pysznie.
A. Łe, to w ogóle można przykręcić też na ten.
No.
Korniszonki.
Bo tu jest zawsze tak ciemno.
Mhm. Sztos. Dobra, chodźmy do stołu.
Chciałam wam pokazać, jak ładnie wygląda timeline, jak Piotrek montuje. W ogóle ta mała lampeczka, o tamta, mi doświetla właśnie tło. I powiem wam, że naprawdę jestem pod wrażeniem i jestem bardzo zadowolona z tego zakupu. 150 zł i dużo, że fajnych rzeczy można z nią zrobić.
Mhm.
Lusia, dalej idziemy.
Lusia, powiedz, gdzie jedziesz? Nie chcę ci oddawać. Czy oczywiście tylko na jeden dzień, tak? Żeby ktoś sobie nie pomyślał. W niedzielę pewnie dopiero do nas przyjedziesz. Mamusia już tęskni. Czy ty tęsknisz już za mną? Pewnie nie. Będziesz jutro cały dzień się bawiła z Marleyem, nie? Co to jest? A to lodówka. Musieliśmy zostawić Lusię. Mi nie będzie miał kto ze mną spać.
A ja?
Ale tobie tak fajnie nie śmierdzą stópki i nie...
Jak to nie?
No nie. I nie masz takiego miłego brzuszka i tak nie grzejesz. Ty jesteś taką po prostu zimną kiełbaską. Ty kradniesz moje ciepełko. Okej, słuchajcie, jesteśmy już w domu. Odpaliłam sobie świeczuszkę. Piotrek już tu nam rozkłada podstawkę i Pokemony. Tak więc jesteś gotowy na to, żebym cię pokonała? Chociaż rano ty mnie pokonałeś, a ja zrobiłam dramę, że masz za mocne karty.
Tak, po pierwszej rundzie już miałeś dosyć. Ewidentnie było widać, że masz dosyć po pierwszej rundzie.
No bo masz takie karty, co wiadomo, że jak już masz, to potem ciężko z tobą wygrać.
Dlatego, że się poddajesz, to ciężko z tobą, ze mną wygrać. Jakbyś się nie poddawała, to byś kombinowała. Nie da się otworzyć tego? O, jest.
Okej, to jest mój Pokémon. Jak się nazywa mój Pokémon główny? Ale
Victini.
jest rozkoszny. Piotrek ma tamtego. I mam różowe karty. Oczywiście różowe foliki. Karty nie tasowałam.
Przetasowałaś?
Karty są takie. Pokażę wam. O, to jest jeden z moich ulubionych. Jest słodki. Mówię na niego cappuccino.
Poka. <laughs> Cin cin, cappuccino.
O, i on, bo to jest tak, że jak macie Pokemony, to one mają tutaj, ewoluują i on jest basicowy, to jest pierwsze, to jest Mochaccino i on ewoluuje na cappuccino.
<laughs> Ewoluują. <laughs> Mochaccino. To jest mincin. A masz stage 2 do niego?
Nie.
Się zastanawiam, jaki jest stage 2.
Frappuccino.
<laughs>
Ty zaczynasz.
O Jezu.